Kto to zrozumie? Nikt. Lecz zrozumieją ci, co wierzą. Więc wiara. Dzięki wierze. A raczej będzie się tym ludziom wydawać, że rozumieją. Otóż można to tylko i wyłącznie porównać i dopasować do hierarchii i wybiórczości. Wpojenie ludziom tych doktryn, zwanych grzechem, było trudne, gdyż jak wcześniej pisałem, od zawsze praktycznie były religie nieodzowną częścią życia człowieka, więc zawsze było straszenie ludzi niby konsekwencjami, które w końcowej fazie po kilkutysięcznej ewolucji wszystkich religii nazwano grzechem. Tak się dzieje od czasu, gdy straciliśmy nasze faktyczne człowieczeństwo i staliśmy się homo sapiens, czyli w dzisiejszym języku nauki mówiąc istotą myślącą. Ale czy faktycznie myślącą? To jest bardzo dobre pytanie. Dochodzimy do momentu, gdzie spokojnie można stwierdzić, iż piekło jest według religii zbędne i nie powinno go być. Ale mówią, a raczej wmawiają nam, że jest. Niebo, następny element religijnego bełkotu, który w rzeczywistości i po głębszym rozpatrzeniu nie powinien istnieć. Faktem jest, że mówią nam i każą w to wierzyć. Wyjaśnię, czemu ten fakt mi totalnie nie pasuje i zaprzecza sam sobie, tak jak piekło i czyściec oraz niebo. Mając coś, co nazywamy niebem, krainą obfitości, rajem i wiemy, że możemy tam trafić, czyli wszyscy mogą teoretycznie tam się dostać i to jest pierwszy powód, który mówi nam, jak się niebo zaprzecza w naukach Kościoła. Chodzi tu o to, że życie i świat składa się z kontrastów, więc nie może być coś tylko dobrego, czyli niebo, gdyż powstałaby stagnacja i brak ruchów energii i w rezultacie świat i wszystko przestałoby istnieć.
Mówię tu o niebie jako głównym założeniu religii i tym, co można osiągnąć, czyli jeden i jedyny cel. Temu wprowadzono piekło, by stworzyć właśnie kontrast. Lecz musimy pamiętać, iż teoretycznie celem wszystkich ludzi, Boga, kapłanów jest dotarcie właśnie do nieba. Teraz widzimy większy obraz całości i błędów, jakimi kieruje się Kościół. Widzimy też, że do tego wszystkiego potrzebna jest właśnie wiara. To na niej opiera się religia, Kościół, kapłani, system itd. To wiara daje sens istnieniu zła i możliwości sterowania ludźmi za pomocą religii. To wiara pomaga komuś zrobić z nas idiotów i wmówić nam rzeczy czy fakty zaprzeczające samym sobie. To wiara czyni świat złym, gdyż dzięki niej można osiągnąć coś, co w rezultacie kończy się religią, która poprzez strach i hierarchię przechodzi do rządzenia i władaniem ludzkimi zasobami. Tylko i wyłącznie dzięki wierze i wmawianiu faktów pasujących danej grupie ludzi, tak zwany system może istnieć i się rozwijać, a z nim religię i w końcu człowiek jest tak zmanipulowany, że podświadomie uczestniczy w tym wszystkim, karmi system i go napędza, aż do tego, że myśli, iż się rozwija, a w rzeczywistości cofa się w rozwoju. I to wszystko dzięki wierze i jej ogromnej sile. Wiara to też nasze nieodzowne pragnienie, które w rezultacie doprowadza nas do zguby, a nie możemy się jej oprzeć, czyli tej wierze. Wiara to jest nic innego jak wołanie nasze do świata o dostarczenie nam odpowiedzi na pytania, które nas nurtują. Poprzez wiarę chcemy zrozumieć świat otaczający nas oraz znaleźć kogoś w rodzaju Zbawiciela, który rozwiąże wszystkie nasze problemy. Wiara połączona jest ściśle z nadzieją i razem tworzą coś w rodzaju naiwnej istoty, która szuka prawdy, odpowiedzi, drogi życiowej itd.
U innych, lecz nie w samej sobie. Wiara to podstawowy błąd mający na celu odwrócenie uwagi od istotnych spraw, a znalezieniu fałszu gdzie indziej. Wiara łączy się z fałszem i dochodzi do powstania obrazu rzeczywistości, ale całkiem odwrotnego niż w istocie jest. Można też powiedzieć, że wierząc, wyrządzamy sobie krzywdę, lecz nie potrafimy znaleźć lepszego rozwiązania na postrzeganie życia niż uwierzyć. Uwierzyć, bo tak jest łatwiej i prościej. Cały szkopuł polega na tym, że ograniczenie myślowe nie pozwala nam na przyjęcie innej opcji, jak uwierzyć. Możemy co jedynie w stanie naszej stagnacji myślowej przejść do stanu zaćmienia umysłu i spróbować to wszystko zrozumieć świadomie. Tylko uświadomienie sobie faktu rzeczywistego, jakim jest wiara, i przyjęcie jej jako nieodzownego elementu życia, będąc świadomymi swoich czynów, będziemy mogli przyjąć wiarę jako coś, czego nie da się pozbyć, lecz fakt będący częścią jednej wielkiej części. Zrozumienie pozwoli nam też zauważyć cele tych, na których mówimy, że nami rządzą i wpierają nam doktryny i religie. Zrozumiemy, czemu to robią i w jakim celu. Podkreślam po raz kolejny, tylko zrozumienie stanów rzeczywistych pozwoli nam odczytać przekazy i ukryte wskazówki. Pozwoli zrozumieć, jakimi pobudkami kierują się inni, by nas ciemiężyć i dlaczego. Dodam, że oni też kierują się i działają pod wpływem wiary i innej drogi nie widzą i innego rozwiązania. Co to wszystko oznacza? Moim zdaniem ludzkość robi to, co do niej należy. I jak człowiek jest skonstruowany. Kierujemy się tym, co uważamy za słuszne, stosowanie i za słuszne i stosowne i co nam rozum podpowiada.
Dla niektórych jest to sposób na życie, dla innych będzie to ucieczka od rzeczywistości, dla jeszcze innych może to być przeszkodą i stanem doprowadzającym ich do psychicznej samodestrukcji. Wszystkie te przykłady są podane nie po to, by osądzać innych i pokazać, że oni są gorsi i żyją w niewiedzy, lecz po to, by powiedzieć wręcz coś odwrotnego, że wszyscy ludzie postrzegają i czują tak, jak powinni. Problemem nie jest wiara, system, zło na świecie. Problemem jest brak zrozumienia i uświadomienia sobie, iż człowiek robi to, do czego został stworzony. Jednym będzie wystarczało tak zwane minimum, a inni będą chcieli wiedzieć i czuć więcej. Tutaj jest też odpowiedź w postaci tego, że większość ludzi nie może się dogadać i myśleć, że ich prawda i racja jest lepsza od innych. Pokazuje nam to, że obraz zrozumienia człowieczych zachowań i sposobu myślenia, które w rzeczywistości zmierza tylko i wyłącznie do jednego punktu, do jednego meritum, czyli do różnorodności. Urozmaicenie, a co za tym idzie, dzięki temu osiągamy stan odwrotny do stagnacji, czyli życie może dalej być kontynuowane i rozwijać się, gdyż w ten sposób unikamy stagnacji. Warto też dodać, że natura umie sama się kontrolować i w momencie, gdy zaistnieje sytuacja, gdzie szala przechyli się w jedną ze stron, to automatycznie będzie dążyć do równowagi. Ten fenomen pomoże nam zobrazować i zrozumieć fakt naszego istnienia i czasów, w jakich żyjemy i dlaczego. Powinniśmy też dodać, że ludzie z natury są dobrzy, lecz z racji postrzegania świata i tego, że wiara czyni z nich uzależnionych od innych i tego, że sami nie potrafią sobie odpowiedzieć na pytania oraz strach będący paliwem wszystkich naszych problemów, stają się w naszych oczach złymi. Wiara została wykorzystana do manipulacji ludźmi i czerpaniem z tego zysków w postaci profitów typu czucia się lepszym od innych, możnością władzy i uważania drugiego człowieka za podmiot niższego sortu.
Ciąg dalszy nastąpi. Sława.